Pewnemu chłopu komornik zabrał już większość rzeczy, ale jeszcze jutro miał przybyć, aby dokonać zajęcia całkowitego mienia. A chłop miał na ścianie obraz, replikę ostatniej wieczerzy, do której był bardzo przywiązany. I poszedł po radę do swojego sąsiada, mówiąc: słuchaj, ty mi coś doradź, bo jutro ma przybyć komornik i on mi zabierze mój ukochany obraz, replikę ostatniej wieczerzy. A sąsiad mu doradza: stary, ty się nic nie martw, ty zdejmij ten obraz, a na jego miejsce powieś portret ministra rolnictwa. I chłop tak zrobił. Przybył komornik, patrzy na ten obraz i mówi: a co to jest za obraz? A co za obraz? No przecież tam wisiała replika ostatniej wieczerzy. No wisiała, ale wieczerza się skończyła, biesiadnicy się rozeszli, tylko Judasz został. Pewien polityk potrącił dwóch ludzi na pasach. Przyszedł do swojego przyjaciela, który był sędzią, i mówi: słuchaj stary, potrąciłem dwóch ludzi na pasach, musisz mi pomóc. A jak to wyglądało? Wyglądało to tak. Ten pierwszy po potrąceniu wpadł w krzaki, a ten drugi został na masce. To zrobimy tak. Ten, co wpadł w krzaki, to oskarżymy o próbę ucieczki. A ten, co został na masce, oskarżymy o zniszczenie mienia. Na misję dyplomatyczną leci prezydent Rosji i prezydent Ameryki. W pewnym momencie samolot jest nad Ameryką. Prezydent Rosji mówi: Ameryka to jest bardzo bogaty kraj. Dlaczego? Pyta prezydent Ameryki. Ano dlatego, że u was wszędzie są wieżowce. Za jakiś czas samolot jest nad Rosją. Tym razem prezydent Ameryki mówi: Rosja to jest bardzo bogaty kraj. Dlaczego? Pyta prezydent Rosji. Ano dlatego, że u was wszędzie są teleskopy. Nie, to nie teleskopy. To nasi chłopcy walą z gwintu gorzałe. Do prezydenta Rosji dzwoni prezes Coca-Coli i mówi: panie prezydencie, co pan sądzi o tym, jakbyśmy zmienili flagę Rosji z niebiesko-biało-czerwonej na czerwoną, jak było to za dobrych czasów Związku Radzieckiego? Za tą reklamę płacimy 5 miliardów dolarów. Po czym prezydent Rosji mówi: muszę to przemyśleć. Odkłada słuchawkę, dzwoni do swojego asystenta i mówi: Wania, do kiedy my mamy jeszcze tą umowę z Aquafresh? Do prezydenta Rosji przychodzi fryzjer, strzyże go, rozmawiają na różne tematy, ale często poruszany jest temat Ukrainy. W pewnym momencie prezydent Rosji nie wytrzymuje i mówi: panie, pan jesteś z Ukrainy? Nie. A ma pan tam kogoś bliskiego? Też nie. To dlaczego do cholery w koło pan gada o tej Ukrainie? Dlatego, bo jak ja o niej mówię, to panu się jeży włos i mi się lepiej strzyże.
Prezydent Ameryki rozmawia z prezydentem Rosji i mówi: Wy Rosjanie to jesteście jak prąd elektryczny. Zgadza się, mówi prezydent Rosji. Jesteśmy tacy potężni. Nie to miałem na myśli. Chodziło mi o to, że jak was się nie izoluje, to gdziekolwiek się pojawiacie, siejecie śmierć i zniszczenie. Prezydent Białorusi rozmawia z prezydentem Rosji i pyta się, dlaczego nasze stosunki z Zachodem są takie kiepskie? A co? Chciałbyś się zadawać z bardzo złymi ludźmi? No nie. Oni też nie. Bóg stworzył trzy wartości: mądrość, uczciwość i partyjność. Lecz nikt nie może mieć więcej niż dwóch. Więc jeśli ktoś jest mądry i uczciwy, to nie może być partyjny. Jeśli ktoś jest uczciwy i partyjny, to nie może być mądry. A jeśli ktoś jest mądry i partyjny, to nie może być uczciwy. Jasio mówi do pani, że ich kotka urodziła 6 kociaków i wszystkie należą do PiSu. 2 tygodnie później pani się pyta Jasia: Jasiu, jak tam twoje kotki? Czy nadal należą do PiSu? Proszę pani, już nie, bo otworzyły im się oczy. Premier rzecze do pewnego faceta: gdybym nie był premierem, to byłbym przedsiębiorcą. A facet mu rzecze: gdyby pan nie był premierem, to ja nadal byłbym przedsiębiorcą. Prezes partii rządzącej udał się z kilkoma swoimi kolegami do galerii sztuki. W pewnym momencie zaczyna wrzeszczeć: to ma być obraz? Ta patelnia z uszami? Kto to tu powiesił? Po czym jeden z kolegów się odzywa: spokojnie, spokojnie, to jest lustro. Sytuacja ma miejsce w Moskwie. Rano prezydent Rosji wychodzi na balkon, a słońce do niego rzecze: pozdrawiam ciebie, drogi prezydencie. Pozdrawiam ciebie, słońce. W południe prezydent Rosji ponownie wychodzi na balkon, a słońce do niego rzecze: pozdrawiam ciebie, drogi prezydencie. Pozdrawiam ciebie, słońce. Wieczorem, gdy słońce już zachodzi, prezydent Rosji wychodzi na balkon, stoi na tym balkonie i stoi. W pewnym momencie mówi do słońca: ej, słońce, a dlaczego ty mnie nie pozdrawiasz? A słońce odpowiada: a pocałuj mnie w dupę, ja już jestem na zachodzie. Korea Północna. Wielki władco, ten człowiek modlił się w swoim mieszkaniu. Rozstrzelać! Wielki władco, a ten człowiek posiadał w domu zagraniczny internet. Rozstrzelać! Wielki władco, a ten mężczyzna na placu nawoływał do obalenia władzy. Wcielić do armii! Dlaczego, wielki władco? Musi być naprawdę nieustraszony, żeby zrobić coś takiego w tym kraju!
Pani w szkole złapała Jasia na paleniu papierosów, po czym mówi do niego: Jasiu, jak można palić papierosy w siódmej klasie podstawówki? Na co Jasiu odpowiada: Ale proszę pani, przecież prezes partii rządzącej też palił papierosy w siódmej klasie podstawówki. No tak, ale on miał 18 lat.